Zaręby powstaje kilka wsi. Zaręby Bolendy, Zaręby Choromany i Zaręby Warchoły. Ze sporządzonego w 1578 roku spisu podatkowego ziemi nurskiej dowiadujemy się, że w gminie Andrzejewo są też inne zaścianki szlacheckie, jak Gołębie Leśniewo czy Pieńki Paprotnia oraz wsie kościelne, jak Dąbrowa czy Króle. W 1563 roku Andrzejewo jest sporym miastem. W miejscu, gdzie jeszcze 30 lat wcześniej rósł las i trawa, teraz mieszka 1600 osób. W mieście jest 93 rzemieślników i liczne zakłady usługowe. Powstaje pierwsza szkoła i szpital. W każdy piątek odbywają się tu targi, a na świętego Bartłomieja i świętą Dorotę doroczne jarmarki. W 1612 roku nowym właścicielem majątku kościelnego Mianowo zostaje Świnołęcki, który funduje w kościele kaplicę. Mianowo wkrótce trafia w ręce rodu Jabłonowskich herbu Grzymała i od ich nazwiska kaplica nazywana będzie Jabłonowską. To przedstawiciele Jabłonowskich są uwidocznieni w epitafiach w andrzejewskim kościele. Andrzejewo dogania inne miasta w okolicy: Nur, Brok, Ostrów, Kamieniec, Wyszków, Pułtusk. Pomaga mu doskonała koniunktura polityczna i gospodarcza oraz nowatorski ustrój państwa, które jest republiką szlachecką, najbardziej demokratycznym wówczas państwem świata. I gdy wydaje się, że przed Andrzejewem i okolicznymi majątkami jest już tylko świetlana przyszłość, Rzeczpospolitą wyczerpaną wojnami z Rosją i ukraińskimi kozakami zalewa fala wojska zza Bałtyku. Rozpoczyna się potop szwedzki. Najeźdźca z północy nakłada kontrybucje na folwarki, ale przede wszystkim rabuje wszelkie dobra, pali całe wsie i miasta. W czasie potopu zniszczone zostają całkowicie wsie Pieńki Sobótki, Pieńki Paprotnia i Przeździecko Lenarty. Kolejne dziesięciolecia przynoszą nowe wojny, nowe kontrybucje i egzekucje i nowe zniszczenia. Tragedii dopełniają przemarsze wojsk rosyjskich i saskich oraz powtarzające się zarazy. Pod koniec XVII wieku z ponad 1,5-tysięcznego Andrzejewa pozostaje zaledwie 700 mieszkańców. W 1693 roku w mieście jest tylko 100 domów. To i tak nieźle w porównaniu z pobliskim Nurem, który praktycznie przestaje istnieć, czy Brokiem, w którym pozostaje niewielka liczba mieszkańców.
Ale mieszkańcy okolicy wciąż walczą z przeciwnościami losu. Zniszczone zaścianki są odbudowywane. Jeszcze w 1697 roku odnotowano, że na elekcji króla Augusta II stawiło się w Warszawie 90 Godlewskich z Godlewa i 15 Choromańskich z Zaręb Choromanów. Niestety XVI-wieczna koniunktura nie powtarza się. Kraj podupada zarówno gospodarczo, jak i politycznie. Zbliża się koniec XVIII wieku. W październiku 1795 roku Rzeczpospolita przestaje istnieć. Rozpoczyna się jej trzeci rozbiór, a tereny Andrzejewa znajdują się pod zaborem pruskim. Nowe władze konfiskują kościelne majątki, folwarki Dąbrowa, Jasienica, Łętownica i Ruskołęka włączają do specjalnie utworzonej ekonomii Jasienica. Na wyludnione tereny sprowadzeni zostają niemieckojęzyczni osadnicy. Tak powstają wsie prawie w całości zamieszkałe przez Niemców. Kowalówka, Króle Duże, Króle Małe, Pęchratka Mała. Osadnicy są wyznania ewangelicko-augsburskiego. Dla nich powstaje w Paproci Dużej protestancka parafia. Po przemarszu wojsk napoleońskich Andrzejewo staje się częścią Księstwa Warszawskiego, a następnie Królestwa Polskiego.